Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekli więc do niego Żydzi: czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada, tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Tak, jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach swoich. Powiedzieli do niego: kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: przede wszystkim po cóż jeszcze do was mówię? Wiele mam o was do powiedzenia i do sądzenia. Ale ten, który mnie posłał, jest prawdziwy, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic od siebie nie czynię, ale że to mówię, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną, nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Kochani, Wielki Post jest czasem zadawania sobie tego pytania: kimże Ty jesteś? Ja muszę sobie zadać to pytanie, kimże ja jestem, ale muszę zadać to pytanie też względem Boga. Boże, kim Ty jesteś? Kim Ty jesteś w moim życiu? Kim Ty jesteś dla mnie? I tak sobie myślę, że my będziemy ciągle niespokojni w myśl tego najbardziej znanego augustynowego zdania, jeśli nie spoczniemy w Panu Bogu, jeśli nie zawierzymy Mu swojego życia, jeśli On nie będzie pierwszy w naszym życiu. Istotne jest, żeby w naszym życiu wszystko było jak w modlitwie eucharystycznej, przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie.
Kiedy On będzie pierwszy, kiedy On będzie w nas królował, kiedy Go wywyższymy. Dzisiaj ewidentnie Jezus przepięknie to głęboko nam mówi, gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem. Wywyższyć Boga w swoim życiu, postawić Go w centrum swojego życia. Powiedzieć: Panie, Ty możesz wszystko. Ty możesz mi pomóc. Ty możesz mi otworzyć oczy. Ty możesz dopomóc mi iść Twoim śladem. Żeby w naszym życiu wszystko było z Chrystusem. Żeby było w tym kierunku, w którym idzie Chrystus. Byśmy umieli rezygnować z samych siebie, a Jemu dawali pierwsze miejsce. Gdy wywyższycie Syna Człowieczego. Co się będzie działo, gdy Go wywyższymy? Nasze życie nabierze nadziei, nasze życie nabierze sensu, nasze życie zajaśnieje. Będziemy wolni. Wywyższajmy Go nieustannie w naszym życiu. Stawiajmy Go na pierwszym miejscu w naszym życiu. I mówmy nieustannie: Panie, z Tobą chcę zwyciężać świat. Z Tobą chcę iść naprzód. Tobie ufam, Ciebie kocham. Bądź zawsze pierwszy. Życzmy sobie na te ostatnie dni Wielkiego Postu, byśmy się wpatrzyli w Jezusa, byśmy się rozkochali w Jezusie, byśmy słuchali Jezusa i byśmy stawiali Go jako pierwszego. Szczęść Boże.